Cześć! Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o brzuchu po porodzie i generalnie o brzuchu ciążowym, co się z nim dzieje. Wiele moich pacjentek bardzo często pyta mnie, co zrobić, żeby jak najszybciej brzuch wrócił do formy po porodzie, jak najszybciej spalić tak naprawdę nadmierną tkankę tłuszczową. No więc pytanie, moja odpowiedź zawsze nie jest oczywista, bo to zawsze zależy od osoby. Natomiast drogie Panie, pamiętajcie o tym, że Wasze ciało zmienia się przez dziewięć miesięcy i tak naprawdę Wasz brzuch ma cały rok do tego, żeby wrócić do swojego stanu sprzed ciąży. Także pamiętajcie o tym i też ta regeneracja będzie wyglądała inaczej u niektórych pań, czy u każdej z pań będzie wyglądała po prostu inaczej. Niektóre osoby tuż po porodzie będą, będą miały szczupłą okolicę brzucha, a niektóre panie kilka miesięcy po porodzie będą jeszcze miały taką nadmiernie rozciągniętą tkankę brzuszną i tkankę, tkankę skórną. To, co jest ważne, musicie wiedzieć, że mm, bardzo często pacjentki pytają mnie o rozstęp mięśnia prostego brzucha, jak z tym walczyć, jak temu przeciwdziałać. To, co pomoże Wam zabezpieczyć się przed tym rozstępem, to jest, są dobre nawyki w czasie ciąży, czyli wstawanie przez bok, unikanie podnoszenia ciężkich rzeczy, właściwy sposób kichania, kaszlu. Natomiast musicie wiedzieć, że pewne rozejście mięśnia prostego brzucha jest to fizjologia i mniej więcej w trzydziestym piątym tygodniu ciąży notuje się, że u praktycznie każdej kobiety dochodzi do rozsunięcia się tych mięśni prostych brzucha, ponieważ maluch po prostu potrzebuje trochę więcej miejsca, macica jest duża i też potrzebuje mm, tak naprawdę miejsca na to, że mogła swobodnie się rozrastać. To, co można zrobić, jeśli już taki rozstęp zdarzy się w czasie ciąży, tak naprawdę możemy to zabezpieczyć poprzez te kinezjotaping na brzuch, ale przede wszystkim właściwy sposób funkcjonowania, dobre wzorce to jest coś, co będzie Wam pomagało w tym czasie. Jeśli chodzi o zadbanie o brzuch po porodzie, to tutaj na samym początku musimy skupić się na mobilizacji kręgosłupa i na ćwiczeniach oddechowych. Tylko. Absolutnie robienie brzuszków czy jakichś katorżniczych ćwiczeń nie pomoże Wam na rozejście mięśnia prostego brzucha i nie, po, nie pomoże Wam tak naprawdę wrócić szybko do formy. Więc tuż po porodzie skupiamy się na ćwiczeniach oddechowych, na mobilizacji kręgosłupa i na właściwym angażowaniu tych głębokich mięśni, naszych głębokich mięśni stabilizacyjnych. Także pamiętajcie o tym, zawsze swój brzuch i swoją postawę i tak naprawdę swój stan zdrowia należy skonsultować po porodzie z fizjoterapeutą uroginekologicznym, który dobierze indywidualne, dobrane do Was ćwiczenia.